Hej, hej, z tej strony Szymonixx i w dzisiejszym odcinku jako Polska w modzie e, Bloody Europa dwa spróbujemy obrócić trochę czasy i to, co się stało, i spróbujemy wygrać z Niemcami i w zasadzie w pewnym sensie nie doprowadzić do drugiej wojny światowej. Z Sowietami w jakieś konflikty nie zamierzam się zbytnio pchać. No i to tyle. Zobaczymy, jak się uda. Zapraszam do oglądania. No już tu widzę, że mamy doskonałe relacje z Niemcami. No ale dobra, maj, miejmy nadzieję, że nas zbytnio nie będą chcieli od razu atakować. Z, z Sowietami też zobaczymy, jakie relacje. Na razie sobie tutaj trochę yy, dam punkcików, trochę więcej tu i tu. Dobrze, niech, tak, niech i tak będzie. Podatki podniesiemy. I jak tam ze Sowietami? Ze Sowietami, no. Mm. Minus siedemnaście, ale mają wroga w Rzeszy, więc to nie jest źle. Na pewno spróbujemy tutaj pakt o nieagresji. Kupa im się nie udało i... Tak, inwestycje trochę za nisko były, ale dobra. Od razu, po, od razu poprawiamy relacje i musimy coś od razu asymilować też, więc no jest ciężko na sam początek, ale jakoś to będzie. Tam piesek szczeka, mam nadzieję, że nie usłyszeliście tego. Ale nieważne. Mhm. No dosyć też długo nie było odcinków i mam nadzieję, że mi to <laughs> wybaczycie, ale po prostu no... No, no nie, nie, nie mam tego zapędu, nie chcę na razie, nie mam ochoty po prostu jakoś nagrywać filmów ani nic, po prostu nie czuję tej ochoty. No miejmy nadzieję, że te Niemcy jakiegoś oporu nam mocnego stawiać nie będą, szczególnie, że mam nadzieję, mam ochotę też podbić dosyć mocno je, gdzieś tak przynajmniej do Berlina chcę odbić. No od razu mówię, że też chcę to, Królewiec chcę mieć, no ale na razie to spróbujemy tutaj e, z naszym wasalem. Na aneksję się zgodzili, więc świetnie. Mhm. Teraz będziemy y, trochę tur skipować. A i w międzyczasie, gdy ja skipuję tury, posłuchajcie mnie. Jestem ciekaw waszych pomysłów na odcinki i z chęcią bym jakieś wysłuchał, tylko nie jakieś chore i trudne do zrealizowania. No miałbym na pewno solidne zachęcenie do tego, aby wreszcie ruszyć swoją, swoje cztery litery, że tak to ujmę. <laughs> Tutaj to pójdzie. No, na te...
No te Prusy Królewskie, nie wiem, ile będzie potrzeba nam terenów, znaczy wojsk, żeby je zająć, ale... O, chyba... O! Z Sowietami, z Sowietami mamy lepsze relacje, więc świetnie. A jak tam nasi sąsiedzi? Litwa, Mech, tutaj Łotwa, no Estonia jest dobrze. Czechosłowacja nie jest dobrze, mają sojusz z Rumunią. Z nimi też będę chciał mieć dobre relacje, bo z nimi walczyć przynajmniej na razie nie zamierzam. Bo naszym głównym wrogiem oczywiście są Niemcy, o tym trzeba pamiętać. Dobrze. Mm, tylko chcę tutaj coś zobaczyć, jak wybuduję tutaj wieżę obserwacyjną, czy tu będę widział. Nie wiem, czy stąd można zaatakować, chyba tak. Dobrze, zobaczymy to w praniu. Dobrze, tutaj już w miarę sobie obstawiłem granicę. E, tutaj jeszcze nie, ale już wybudowałem zamki i może tak pomyślałem, że weźmiemy sobie tak na wasala, dajmy na przykład Litwę. Mm. Tylko zobaczmy, czy w ogóle się zgodzą. Chociaż w sumie nie musiałem robić tego <laughs> red już co z przyzwyczajenia do starego Age of History, zwykłego bez modu i się zgodzili, super. Więc no to na pewno nam pomoże, będziemy mieli większą ekonomię i w ogóle. Za dwadzieścia pięć tur to będziemy mogli już ją zaanektować. I teraz zaczniemy tutaj więcej, tą bardziej granicę zbroić. Bo jednak to jest najważniejsze. No i już mamy lepsze relacje z Niemcami. Na, ma, mają wojnę z Hiszpanią? Hiszpania ma wojnę z nimi. Z Sowietami mamy też dobre relacje, więc raczej nam się na plecy nie walną. A Łotwa? No Łotwa ma bardzo przyjazne relacje z Niemcami, to ich raczej nie będę na wasala brał. Ale dobrze. Trzeba zająć się tą granicą z Niemcem. Szlak, Litwa mi się wyzwoliła, zapomniałem o niej. No to będzie jeszcze raz trzeba to zrobić. O proszę, Czechosłowacja chce ze mną sojusz. No może być to całkiem przydatne i no, no, no. Na ile my mamy ten pakt o nieagresję z Niemcami jeszcze długo, więc jest spokojnie. Nie mam czego się bać. Rety, jaka ta funkcja w tym modzie jest wygodna, że wystarczy, że sobie tutaj tak e, ponaznaczam i będę mógł wybudować e, biblioteki tutaj. No tutaj nie wystarczy mi zbytnio punktów ruchu, ho, ruchu, ale tam kilka jednak bibliotek wybuduje się. Świetnie. No i lecimy dalej z obstawianiem granicy, żeby nie... Bo, że... Teraz co? Ojej, oj. No nie za ciekawie, w sensie, no... No nie no, odmówię, ale to będzie ciężkie trochę, bo domyślam się, że Rumunia się może zgodzić na to. Jak tam Litwa? Morety. Wojna już się zaczęła, ale nie wydaje mi się, aby Czechosłowacja i Rumunia były w stanie w ogóle zagrozić Niemcom. Dobrze, teraz spróbujemy tutaj. Ty, a zgodzą się na takie coś? Zobaczmy, czy się zgodzą na to. I zgodzili! Jeju, jak super. Tylko szkoda, że w tym modzie nie ma automatycznej asymi- asymilacji. Mam nadzieję, że znajdę jakiś inny mod tutaj na internecie, w którym będzie asymilacja. Ale ten i tak mi się dosyć dobrze sprawuje, więc nie będę narzekał. Dobrze, dalej, dalej. Jak tu już to wygląda? Ojeju, nie jest za ciekawie. Co tu się dzieje? O, rety, będzie ciężej niż myślałem, ale na szczęście Niemcy na, nadal są na trzecim miejscu. Mam nadzieję, że jakoś sobie poradzimy. I ta Rumunia, która tak walecznie walczy. Głupie Węgry tutaj niestety bardzo przeszkadzają. A... No dobra, mam to w sumie gdzieś. Dobrze, że na razie tak spróbujemy się Ukrainą oddzielić od tego, od tej części Niemiec, żebyśmy mieli łatwiej. No ale łatwo nie będzie i to wszyscy dobrze wiedzą. O rety. Myślę, może byśmy tak wezwali Sowietów na pomoc. Tutaj Nederlandia ładnie walczy. No będzie ciężko tutaj pokonać yy, nazistów. Tutaj jeszcze spróbujemy yy, Litwę, Litwa, Litwa. Mhm. Bo nie chcę się tutaj dawać wojsk. Mm. Tego nie chcę tu.
Niech tak będzie. Handel jeszcze mam tutaj yy, moje dwie prowincje. Świetnie. I zaraz ruszamy na podbój, na walkę, na, mam nadzieję, nie na samobójstwo. Na Niemcy ruszamy, na Niemcy. Co to jest? A, Albania, dobra, nieważne. Dobrze, ostatnia jedyna prowincja. I to robimy. Chociaż może bym jeszcze... Ojeju, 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 będzie ciężko tutaj. Nie wiem, jak my to zrobimy. Może jeszcze trochę dołożę tutaj armii. Jeju, lu- ludzie, patrzcie. Belgia oraz Francja teraz zaatakowały, zaatakowali Niemcy. To jest idealny moment, by, zaata- by teraz zaatakować Niemcy. Już nie mogę dłużej czekać. I teraz, no, robimy to po prostu. Zaraz tutaj poczekajcie chwilę. Nie wiem, czemu nie mogę im wojny wypowiedzieć. Nie wiem, co się dzieje, ale nie jestem w stanie wypowiedzieć wojny. Zerwałem nawet sojusz. Ale po prostu, no się nie da wypowiedzieć nim, im wojny. Czemu tak jest? Nie wiem. No. Próbuję cały czas. O, jest! Wreszcie, dobra! Lecimy z tym koksem. Uff, już się zacząłem stresować. A, no tak, dwadzieścia trzy tury teraz jeszcze poczekać. Jak tam sobie radzicie? Ja, ja zaraz wam pomogę, ziomki. No, poczekajcie tylko, no. Odrzuć. Nie będzie sojuszu. Aha. Niemcy skapitulowały. I... O, o! Teraz Niemcy są osłabione. Dobrze, proszę państwa. Teraz wlatujemy w idealnym momencie, no chyba prawie idealnym, w Niemcy. Robimy to. Już rozkładamy armię. Mhm, lecicie, ziomki. Tutaj już przychód mam na minusie, ale mnie to in-, nie interesuje mnie to. I skończyły mi się punkty ruchu. Świetnie. Ajajaj, się odbiliśmy. A mogą mi naskoczyć. Ty, a gdyby tak sojusz z... A no tak, mamy, my, mam wojnę z Niemcami i wtedy... I teraz nie jestem w stanie nawiązać sojuszu. Zapomniałem o tym, że tak to działa, ale nieważne. Tutaj też zaraz zaatakujemy.
Dobrze, szybko lecimy z tym. I tutaj nie chciałbym, aby się tutaj Niemcy zaczęli po prostu wykrwawiać. Lecimy. Eee, a tam mam gdzieś was. To się, większość z nich raczej nawet nie ma dostępu do morza, więc mi się nie zdesantują. Tutaj się udają, za-, udało zająć. Ty leć tu, ty się wycofaj. Ty leć tu, ty się wycofaj. Ty tu, ty tam. Mhm. Niech tu się już Niemcy powoli wykrwawiają. Niech wszystko, co mają, tam niech sobie umiera. Tutaj wycofiemy, wycofamy część armii. Tu idź tu. Ty też się cofaj. Ty tu, ty tam. Ty tam idź. Ty tam. Się cofajcie też. Ty, ty to atakuj, dobrze. Mamy my przychód na minusie, ale nawet to mnie to nie interesuje. Dobra. Wchodzimy. Aj, trochę źle. Ale nieważne. Zaraz, zaraz tutaj od dołu teraz zaatakujemy. Mhm. Dobrze, dobrze, niech będzie tak na razie. I wpakujemy Niemcy całą siłą. Aj. Przypadkowo sturę skipnąłem. To było na moją niekorzyść. Aj, źle. Też tutaj. Niech tutaj już idą, ty idź tu, ty tu czekaj i wybuduj tu se. Ty idź tu, ty idź tu, ty idź tu. Koniec punktów. Ale te punkty to jest tragedia. A tutaj już dochodzi moja armia. Kolejni żołnierze walczący za Polskę. Idziemy tutaj, tutaj, tutaj i koniec przygody. Mhm. Tutaj już żołnierze dochodzą, dochodzą tutaj.
Więc świetnie. I dojdziemy zaraz do Berlina. Tutaj, okej. Na razie dobrze idzie. Mm. Tutaj trochę mogłem, mogłem lepiej tą armię przetasować, znaczy dać po prostu ją lepiej. Tutaj niech idą dalej żołnierze. Dobrze, skończyły się punkty ruchu. No, Niemcy są osłabione po wojnie, więc jakiś na razie, więc jakichś wielkich armii tu być nie powinno. Przynajmniej przez jakiś czas. Ty czekaj. Ty idź do przodu, ty idź, ty idź. Idziemy już po Berlin. Berlin będzie polskim miastem. Na sto procent. Już tak blisko Berlina jesteśmy. Już jest na wyciągnięcie ręki po prostu. Tutaj się przebili, bo nie miałem po prostu tutaj wojska. Jest. Jest. Tutaj idą, już mamy, już mamy Berlin tutaj gdzieś. Jest Berlin. Błagam, powiedzcie, że zdobędziemy ten Berlin. Zdobywamy stolicę Niemiec. I czy się uda? Tutaj się przebili, w sensie, w sensie wojska tu nie miałem. Ile macie tych punktów? Dobra. Um, mhm, mhm. Praktycznie pusta stolica. I się udało, zdobyliśmy Berlin. A to jest dopiero piętnaście procent. Zobaczmy my, czy coś wziąć już możemy. Hmm. Hmm. Żebym mógł wziąć jakieś takie granice fajne. U, Prusy Królewskie chcę. Całe. Biorę całe i zobaczymy, czy się w ogóle zgodzą Niemcy na takie warunki. Mhm.
Wygląda to majestatycznie. Ale jest. Mamy tutaj Berlin. Czy się zgodzą? Tutaj idą żołnierze dalej. I zobaczmy. Zgodzili się! Świetnie! A, bo jeszcze ci tutaj mieli problem czy coś. Ale dobrze, udało się nam. W zasadzie to pokonaliśmy w pewnym sensie Niemcy, ponieważ i tak już no tutaj pomogła nam Belgia i Francja, więc no, no ja powiem szczerze, dawno nie nagrywałem odcinka i dziwnie mogłem się zachowywać. I to nie jest takie cudowne zwycięstwo, na jakie zasługiwałem, jakie mogłem zdobyć. Ale mi tam się podoba, jeszcze tylko usuniemy tutaj Ukrainę. Dziękuję ci za pomoc. Ej, a możemy... No już nie jestem w wojnie. To już po wojnie, ale dobra, nieważne. Eee... Dobrze, dobrze. Co ja robię? Nie Węgry, nie Węgry, nie Węgry. Aneksja. Aneksja jest. No i jeszcze to trzeba zasymilować. Ale udało nam się, proszę Państwa, i mamy tutaj jakie granice? No takie, takie sobie mogą być. No Polska jest duża, na pewno, jest bardzo duża. Ma duży dostęp do morza. Niemcy są nadal, nadal na trzecim miejscu. No ale jeżeli będziecie chcieli, będziemy mogli nawet kontynuować ten scenariusz, ale to już no jest po, po prostu tylko wasza decyzja. Jak będziecie chcieli, to tak, ale dobra, to i tak już wszystko udało się no niby by nam tu zrobić, więc dziękuję wam za oglądanie. Cześć i do zobaczenia w następnym odcinku. Siema!